Witam widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Znajdujemy się w Ketzing na placu z autkami. Dostałem karteczkę z numerem jedenaście i sześćdziesiąt sześć i szukamy. Mam numer jedenaście i sześćdziesiąt sześć. Najpierw szukamy jedenastki. dziewięć, dziesięć, jedenaście. I lecimy do samego końca do sześćdziesiąt sześć. I tam powinna być B M K. Dobra. Jest B M K. To macie zawsze na lusterku. Taki ticket. Go trzeba wziąć z powrotem na bramki. Jak już załadujecie, będziecie wyjeżdżać. Bo was nie wypuszczą, nie? Uuu, ledwo zagadał. Już myślałem, że będzie problem z baterią. I co? Jedziemy stąd. To on, kurwa. Tutaj. No a z Polski mam taki sprzęt polskiej technologii, myśli technologicznej, do wykopywania ziemniaków. Wiozę do Francji, będą mieli czym kopać ziemniaczki. Coś takiego wiozę z Polski do Francji właśnie. Nowiutkie maszyny. A mówią, że z zachodu do Polski wszystko ciągną. A tu proszę. Krukowiak podbija rynek europejski. <laughs> Dobra widzowie, mam mały problem. W czasie drogi wyskoczyła mi kontrolka, że mam zapchany filtr kabinowy. Ale z tego, co tutaj gadałem z kumplem, oczywiście go pozdrawiam serdecznie z tego miejsca, mówi, że jest zapchany filtr powietrza do silnika.
No nie, nie wiem w sumie, zaraz się okaże, czy to prawda. Dziwna jest taka konstrukcja. Czemu jest takie jakiś taki dziwny? Hmm. Nie wiem, czy taki powinien być powyginany, właśnie o to chodzi. Zaraz wyślę zdjęcie i się okaże. Stracił moc i kontrolka się opali. Ale jak wyciągnę akumulator, odczepię i podczepię z powrotem, to się poprawia. Nie wiem. Swoją drogą nie wiem, kto wymyślił Iveco, Iveco, jak to wymyśliliście, że jest tyle śrub, żeby odkręcić filtr. Masakra. Tu, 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 tu i tu. Dobra, zobaczymy. Zostajemy w kontakcie. Dobra, pokrywy nie przykręcałem. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Mm, o tą kontrolkę mi chodzi. Tą tutaj. Cały czas jest. Tutaj wchodzi. Tu. Wchodzi. I sobie tutaj. Wychodzi. Jo? No, tu wchodzi. Do silnika, a tu z dworu. Chyba. <laughs> Wychodzi na to, że ewidentnie jest nieszczelny. Jest szczelny właśnie. Filtr zaszczelny, zaklejony. Robię parę dziur. Robię parę dziur. Montujemy go i jedziemy dalej. Do serwisu. Szybki serwis w trasie. Masakra z tym.
Dobra, chyba styknie. dwadzieścia cztery kilometry, dwadzieścia trzy kilometry, o popatrzcie.
Za trzy kilometry trzymaj się lewej strony.
dwadzieścia trzy kilometry do zrzutki. Mam dobrą informację. O, sprawdź, silnik mi wyskakuje, to nie to. To nie ta informacja. To jest typowe Iveco. Ale wrócił zasięg. Bieżące zużycie paliwa wróciło zasięg, średnie spalanie. Dlatego, że zrobiłem serwis tego filtra. Jak widać prędzej na odcinku. Dojechałem na miejsce z kopaczkami i z B M ką. Teraz wrzucamy samochód. Statyw mój stoi. To jest mój statyw wynajęty specjalnie we Francji na potrzeby filmu. Zaraz tutaj stawiamy kamerę. Będzie git. Mam nowe połączenie z bazą od żony. Dostałem słuchawkę. Dostałem słuchawkę od żony, mam nowe połączenie z bazą. No hej baby. Mamy kolejny dzień. Mam trzy kilometry do rozładunku kroko-, Krukowiaka. Ale podjechałem pod serwis Iveco i lecimy. Yy, o kurde, telefon nie wziąłem. Jeszcze raz. Dobra, telefon mam w ręku, ja pierdykam. <laughs> Dobra, lecimy do Iveca. Do Dobra, wymieniamy filtr. Ewidentnie coś z nim nie tak było. Ten nawet jest innego koloru, bo to jest francuski, ten jest pomarańczowy, a ten różowy. Ale pasuje. No, teraz będzie miał świeży oddech. Lepiej będzie mu się oddychać. Dobra, skręcamy, jedziemy na rozładunek, na podbój zachodu przez Krukowiaka. Dojechałem na miejsce i widzę tutaj bar- bardzo dużo maszyn firmy Agram. Z tego, co patrzyłem w internecie, to jest firma, która zajmuje się produkcją warzyw i owoców mrożonych, ale weszła w spółkę z kimś tam i produkują też maszyny rolnicze. No i wysyłają je do Francji, z Lublina są. Dobra, idę do biura to ogarnąć i zrzucamy Krukowiaka. Zaczął się rozładunek. Ile stałem? Zaraz zobaczymy, ile stałem. Godzinę i czterdzieści pięć minut. Dwie godziny. No ale Krukowiak dotarł do celu podbijać zachód, Francję. Będą kopać, kopać pyry. No to co, moi drodzy widzowie? Francję rozładowałem. Wracam na Niemcy po autka. I z powrotem je zawiozę do Francji. To już pokażę wam w następnym odcinku. Zachęcam oczywiście do komentarzy, do lajkowania, do aktywności pod filmem, do odcinków poprzednich, bo jest ich na kanale już ponad stówka. No i co? Widzimy się niebawem, nie? Na razie.